Żeby przeżyć w zgodzie pół wieku w małżeństwie, trzeba zaiste mieć złote serce. Może dlatego 50-lecie ślubu nazywane jest Złotymi Godami. Taki piękny jubileusz obchodzi 16 par z gminy Gołańcz. Z tej okazji burmistrz zaprosił jubilatów na spotkanie.
Dzisiaj obchodzimy szczególny dzień, jakim jest wręczenie medali nadanych przez pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę, medali za 50-letnie pożycie małżeńskie. Mamy dzisiaj zaproszonych 16 par, którym pan prezydent to oznaczenia nadał. No i za chwilę będziemy mieli okazję, będę miał wielki zaszczyt właśnie w imieniu pana prezydenta te medale wręczyć tutaj parom, które obchodzą właśnie te złote gody.
Oprócz medali były też prezenty od władz gminy.
Chcemy uczcić ich bardzo godnie, ponieważ jest to naprawdę zaszczytny jubileusz. Burmistrz przygotował dla jubilatów upominki oraz pamiątkowe listy gratulacyjne oraz symboliczne wiązanki kwiatów.
Państwu Sierszułom 50 lat minęło jak jeden dzień.
Bardzo kochałam mojego męża. Wyszłam za mąż z wielkiej miłości i całe życie mojego męża bardzo kochałam. Taka byłam zakochana od pierwszego wejrzenia i mnie trzyma do dzisiaj.
Dzień ślubu pamiętają, jakby to było wczoraj.
Był ładny, duża rodzina, dosyć gości bardzo dużo. Później trochę pogoda się popsuła, bo padał deszcz, ale tak było super.
Co zrobić, by miłość nie wygasła przez pół wieku?
Jeden drugiego i drugiego musi w pewnym stopniu znosić jakoś.
Nieraz są i sprzeczki, i jakieś tam kłótnie, no ale to no nie ma życia, żeby takiego coś nie było, nie? Na tym polega całe życie, żeby jakoś się dogadywać mimo jakichś kłótni czy sprzeczek.
Państwo Kotkowscy do 50 doliczają jeszcze trzyletnie narzeczeństwo. A jak się zaczęło?
Zabawnie. 18 czerwca, godzina 18, na karuzeli przy placu przy kościele. I tak to trwa, do dzisiaj ta karuzela tak się kręci.
Po prostu wpadła w oko. Tak mimochodem. To było nawet nieprzewidziane, nie zaplanowane, ni nic. Tak okazyjnie po prostu. No i doszło do tego momentu, że po 3 latach znajomości wzięliśmy ślub.
Również oni, jak każda para z takim stażem, mają swój przepis na zgodne pożycie.
Od samego początku narzeczeństwa. Ustępować, szukać kompromisu, rozmawiać, nie kłócić się. To jest najważniejsze. W tym czasie dochodzi do porozumienia poprzez rozmowę.
Złote Gody zakończyły się wspólnym obiadem, któremu towarzyszyła muzyka na żywo.
Wszystkiego dobrego, pomyślności.
Dziękujemy.
Wszystkiego co najlepsze dla Państwa.